Kolejny występ zespołu Dąbrówka, tym razem w Drawnie, tak?
Drawnie.
Kolejne wyróżnienie.
Odbył się 21 maja.
Głos oddaję tutaj kierownicy zespołu, pani Ewie Madej i jej koleżance, także no proszę tutaj parę słów na temat tego wyjazdu i tego festiwalu.
Witam serdecznie Państwa. No, dla nas to było też takie ciekawe przeżycie, nowe doświadczenia, bo pierwszy raz tam pojechaliśmy, to był już 9. wojewódzki przegląd, festiwal pieśni ludowej w Drawnie i wcześniej musiałyśmy stąd wyjechać, żeby tam na godzinę przed 10 już tam być. I uczestniczyło 27 zespołów. Najpierw był przemarsz z punktu głównego miasteczka do amfiteatru i później występy, atmosfera wspaniała, inne zespoły i żeśmy uważały, jak no, podglądały, jak się zachowują, jak śpiewają. No, nie było to takiej sztywno rywalizacji, tylko naprawdę taka wspaniała atmosfera.
To była piękna zabawa przede wszystkim.
Tak.
Każdy z nas jedzie tam odpocząć, oderwać się od rzeczywistości. Jesteśmy zespołem wiejskim, każdy ma swoje obowiązki, każdy ma swoje obowiązki we wsi, więc w domu i dla nas ten wyjazd to też jakaś taka, no mówię, odskocznia. Więc ciekawe bardzo ludzie byli, spotykaliśmy z ludźmi, których dotąd nie znaliśmy, bo to my pierwszy raz tam byli. To 45 kilometrów od Drawska Pomorskiego. Było bardzo sympatycznie, bardzo życzliwi byli i organizatorzy byli naprawdę super. Podali nam grochówkę wojskową. W ogóle było ciekawie. Nadchodziła burza, każdy oglądał się, czy to będzie padać, czy nie, ale akurat pogoda dopisała nam, więc było bardzo, bardzo sympatycznie.
Pogoda dopisała.
I dostaliśmy wyróżnienie, taki puchar.
Tak.
Panie
Tak, taki piękny dyplom, wyróżnienie i każdy uczestnik z tych 27 zespołów dostał taką plakietkę pamiątkową i jeszcze każdy zespół dostał taką, no jak to nazwać, ilustrowany album, okolice tej właśnie piękne Drawna, tam są piękne widoki i stawy, jeziora, rzeki.
Album.
I jeszcze chciałam nadmienić, że z naszego powiatu kołobrzeskiego był drugi zespół z Rymania, nasze koleżanki Biadule. Bardzo pięknie, jak zwykle występowały i Cieszymy się.
Strojów góralskich.
Tak, a jakie najbliższe plany Dąbrówka ma, jeśli chodzi o występy?
No, najbliższe plany to będzie Biesiada Łososiowa i 30 i 31 lipca występ w Kamieniu Pomorskim na festiwalu też współczesnej kultury ludowej.
W ubiegłym roku też startowaliście.
Tak, tak.
Pierwsze miejsce.
No w ubiegłym roku. No a teraz
Miło to jest.
również pojedziemy.
Słynny występ z wójtem.
Tak, z wójtem niezapomniany koperek, tak.
Tak. Koperek był.
Jasne. W takim razie gratuluję tego wyróżnienia i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.